Sometimes you just feel tired, you feel weak. And when you feel weak, you feel like you wanna just give up. But you gotta search within you, try to find that inner strength. Just get that shit out of you and get that motivation to not give up and not give up.
O mój Boże, co tu się... Co tu się, moi drodzy, wydarzyło? Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku W W E dwa K siedem Trip, siedem Trip, siedemnaście Trip My Career. Chciałem teraz przydać na Fastlane, chciałem stoczyć starcie na Fastlane, ale nie spodziewałem się, że tu jakiś Sami Zayn zaatakuje naszego zawodnika właśnie na tym pay-per-view, na tym ostatnim pay-per-view przed WrestleManią. No spodziewałem się bardziej ataku Brocka Lesnara, to by było bardziej logiczne, yy, co by nie mówić, ale jednak Sami Zayn, jednak to Sami Zayn atakuje naszego zawodnika, moi drodzy, jednak to Sami Zayn atakuje Kaldiego na stage'u, na rampie i zobaczymy, czy do starcia tutaj między tą dwójką dojdzie, czy, czy raczej będzie to tylko brawl. Nie mam pojęcia, bo normalnie tak naprawdę mieliśmy walczyć z Chrisem Jericho, a teraz okazuje się, że tutaj Sami Zayn nas atakuje. A, dlaczego tak się dzieje? Nie mam, słuchajcie, pojęcia, dobra, ale no cóż, no musimy, musimy tutaj poczekać na rozwój sytuacji. I jest, ależ fantastyczna akcja Samiego Zayna. Zaskoczył mnie kompletnie. Sami Zayn heel turn? What the... Co tu robi Sami Zayn? Co tu robi, moi drodzy, Sami Zayn? What the fuck? What the fuck? Nie mam pojęcia, słuchajcie, nie mam pojęcia. Oj! Słuchajcie, wygląda na to, że faktycznie tak, będziemy świadkami starcia Sami Zayn versus Kaldi na Fastlane. Tak, jesteśmy świadkami tego starcia właśnie, ale dlaczego? Nie mam pojęcia, dlaczego Sami Zayn mnie zaatakował. Nie mam pojęcia, dlaczego nie doszło do walki z Chrisem Jericho. O mój Boże, miała być nowa wejściówka, wszystko, a tu proszę, takie cuda się dzieją. Takie cuda się dzieją. No ja, no ja nie wiem, co ja mam o tym myśleć, naprawdę, nie wiem, co mam o tym myśleć. Proszę bardzo, jeszcze raz Sami Zayn i fantastycznie poparł naszego zawodnika prosto na, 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 nawet nie na matę, bo to jesteśmy poza ringiem, tutaj nie ma maty. Niedobrze. Niedobrze, słuchajcie, jeszcze Sami. Będzie dźwignia od Samiego Zayna? To jest bardzo prawdopodobne. Ale nie, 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 nic z tego, nic z tego nie będzie, nic z tego nie wyjdzie, nie, nie pozwolimy tutaj. Jest! O mój Boże.
I co? I do walki nie dojdzie, tak? Tak jest, do walki nie doszło. Do walki nie doszło. O co tu chodzi? Co, co się stało? Co się stało? Dlaczego tak się... Co, co jest powodem? Czy ktoś mi wytłumaczy, co jest powodem? Bo ja nie rozumiem, naprawdę. Nie roz... Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, dlaczego... Nie wiem, nie wiem, co, nie wiem co począć, nie wiem co począć teraz. Ja cały czas liczę na... Wygraliśmy Royal, wygraliśmy Royal Rumble match. Wygraliśmy Royal Rumble match i musimy mieć to starcie o mistrzostwo na WrestleMania z Brockiem Lesnarem. Ja sobie nie wyobrażam innego scenariusza. Jeżeli to się nie stanie, to naprawdę będę... Ech, smutny. No byłbym smutny. No nie chcę was oszukiwać, ale jest na... Jest, no, no oczywiście, że nie jest na moim poziomie. No, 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 no to, to, to zagrania tego typu to są po prostu śmieszne. Nie oszukujmy się, są po prostu śmieszne. Bray Wyatt versus Randy Orton o United States title. Bray Wyatt wygrywa United States title, moi drodzy. <laughs> Main event. Aha. Okej. Alberto Del Rio versus Crash. Tutaj Cena walczył z Ambrosem, Intercontinental Six Man. Okej, Stardust się przy... Mhm. The Rock versus Triple H w, y, w openerze. Komuś się coś pomyliło chyba. Powinni to zamienić miejscami w ogóle całą kartę. No ale cóż. Dlaczego, dlaczego nie doszło do starcia z Chrisem Jericho? Dlaczego Sami Zayn? Dlaczego w ogóle do walki nie doszło, tylko skończyło się na jednym wielkim brawlu? O co chodzi? Jeszcze przegranym, jeszcze Sami Zayn nas poskładał. To, to, to już w ogóle jest abstrakcja dla mnie totalna. No ale dobrze. Dobrze, zobaczymy. Jestem ciekaw, na jak to się wszystko rozwinie. Nie wyobrażam sobie, słuchajcie, innego scenariusza niż naprawdę walka na WrestleMania z Brockiem Lesnarem o mistrzostwo. No tak, no, no będzie... Będzie rewanż teraz na Raw. No słuchajcie, będzie rewanż w main evencie. No zobaczymy, co, co, co z tego wyjdzie. I słyszymy się już za chwilę podczas wejściówek. Kaldi versus Sami Zayn. Co tu robi Sami Zayn? What the fuck? Moi drodzy, rozpoczynamy walkę z Samim Zaynem. Nie mam pojęcia, czemu jest bez wejściówek, ale nie wiem, zgłupiałem. O co, o, o co tej grze chodzi? Dobra, no, main event Raw, moi drodzy. Sami Zayn kontra kontra Kaldi. Zaczynamy, <coughs> zaczynamy to starcie. O Boże. W klinczu. No ja tutaj muszę go poskładać, nie ma innej opcji, ale widzę, że Sami Zayn jest jakoś, kurde, chyba zboostowany czy coś, bo, bo... No pierwsze, pierwsze, pierwsze widzę. O, proszę bardzo. No i co, Zayn? No i co, no i co, Zayn? No i po co ci to było? O! Zobaczcie, zobaczcie, zobaczcie tutaj, jak Zayn bardzo nienawidzi naszego zawodnika, jak bardzo chce wygrać. O co mu chodzi? I proszę bardzo, slap. In your face. In your fucking face.
I znowu Zayn, znowu Zayn lepszy tutaj w klinczu, niemożliwe, niemożliwe, słuchajcie, ale naprawdę to starcie może być mega ciekawe, bo widzę, widzę w nim potencjał. Widzę w nim mega potencjał. Dobra, Irish Whip. Jest pierwszy unik, jest unik numer dwa i co teraz przygotuje nasz zawodnik? I jest po raz kolejny tutaj ściana, na którą wpada Sami Zayn. Znowu Sami. I znowu Sami widzimy, sprowadza naszego zawodnika do narożnika. O, teraz sędzia, y, sędzia tutaj przerwał ten atak. Proszę bardzo, ale mamy też Irish Whip od, od Kaldiego. Odbicie. Jest clothesline, potężny clothesline od naszego byłego United States Championa, dwukrotnego United States Championa. I proszę bardzo, już mamy kontrę, tak jest, mamy odpowiedź od Samiego Zayna. To tutaj będzie, może być kontra za kontrę, to ma, może być kontra za kontrę, proszę bardzo, Sami Zayn fantastycznie powala po raz kolejny Kaldiego. I jeszcze szykuje się dropkick prosto w skroń swojego oponenta tutaj. Kolejny raz Sami Zayn, nic z tego tym razem odpowiada Kaldemar Heweliusz, proszę bardzo, już tutaj poddusza teraz bardzo nonszalancko swojego rywala. Zobaczymy, co Sami Zayn będzie miał tutaj do y, jeszcze pokazania. Jak odpowie, ale mamy uppercut. No odczuł, odczuł ten uppercut na pewno Sami Zayn. Bo teraz w lepszym y, tutaj położeniu zdecydowanie znajduje się nasz były mistrz United States. Ale Sami Zayn również nie daje mimo wszystko za wygraną. Mamy kontrę, będzie wyniesienie, scoop slam, nie, Sitting Oklahoma Slam można powiedzieć. Fantastycznie zrobił to Sami. I już widzimy, wskakuje na trzecią linę, już wskakuje na narożnik ringu. Sami Zayn, zobaczymy, co teraz wymyśli nasz rudy przeciwnik. Proszę bardzo, Sami już skacze i fantastyczny body splash. Kaldi runął na matę, nic nie mógł zdziałać, proszę bardzo. Teraz jest ko łokieć, proszę. I jeszcze raz poprawiony z obrotem. Będzie kolejna próba pinu, jeden. No też szybki kick-out niestety od naszego rywala. Proszę bardzo, teraz szykuje się bardzo tutaj, aha, myślałem, że będzie ten atak na, na, na rękę, ale nie, nie. Tutaj po prostu upokorzony po raz kolejny Sami Zayn, faktycznie kopnięta ręka, ale nie w tak mocny sposób, jak początkowo mogło się wydawać. Proszę bardzo, teraz Sami Zayn powoli się podnosi, Kaldi już przygotowany do skoku. Proszę bardzo, ale nie trafiony, nie trafiony. Fantastycznie Sami Zayn uniknął tego, tego ciosu. I jeszcze Zayn, Irish Whip, odbicie od lin Kaldemara. Jest unik, jest bump, nic z tego, kontruje po raz kolejny nasz dzisiejszy rywal. Proszę bardzo, będzie kolejna kontra, tak jest. Kolejna kontra i uppercut od naszego zawodnika. Sami Zayn ląduje na macie, moi drodzy, Kaldi jest już na trzeciej linii, wiemy, co to oznacza. Proszę bardzo, mamy shotgun shot i czy to będzie koniec tej walki? Miejmy nadzieję, że tak. Jeden, dwa i kick out, nic z tego. Ta walka wciąż trwa, to starcie cały czas trwa i musimy znaleźć inną tutaj metodę na pokonanie naszego, na, naszego dzisiejszego rywala. Jeszcze raz Sami Zayn W ofensywie, moi drodzy, Kaldi teraz lekko zamroczony, co wymyślić Sami Zayn, proszę bardzo, mamy wyniesienie, tak jest, będzie akcja z pinem, nie ma innej możliwości, jest pin, jeden. I kick-outuje, mimo wszystko kick-outuje tutaj Kaldi, to jeszcze nie koniec, ale widzimy, że Sami Zayn już powoli przygotowuje się do akcji kończącej, czy uda mu się ta sztuka, moi drodzy, niestety, ale tak, tak właśnie się dzieje. Tak właśnie się dzieje, Kaldi jest teraz w ogromnych tarapatach, ale wychodzi, wychodzi z opresji, fantastycznie jeszcze obija, atakuje swojego oponenta, Big Boot, nic z tego, ależ mamy unik od samego Zayna, proszę bardzo, Sami Zayn teraz w ofensywie, nie, nic z tego, nic z tego nie będzie, proszę bardzo, jeszcze Kaldi, jeszcze Kaldi w ataku, uniki D D T i D D T na samym Zaynie i to jest, moi drodzy, prawdopodobnie początek końca. Kaldi przygotowany już do wykonania pięty w czoło, Sami Zayn zamroczony, powoli się podnosi, jest już na nogach i mamy piętę w czoło, to jest knockout, koniec, it's over. Game over dla samego Zayna. Zemsta dokonana, jeden, dwa i trzy. Tak jest, Sami Zayn pokonany. Nie wiem, nie wiem, co on chciał wskórać rywalizacją z naszym zawodnikiem, nie wiem, co chciał zdziałać tutaj, atakując nas na Fastlane. Dosyć, no może nie jakoś super pewne zwycięstwo na tym Raw, ale, ale długo też się nie męczyliśmy. Ale to nie jest koniec. O nie, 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 nie. Kaldi tutaj nie pozostanie dłużej. Moi drodzy, Jack Swagger! The fuck? Jack Swagger! Jack Swagger! Jack Swagger! Co tu robi Jack Swagger? Co tu robi Jack Swagger? I chop. O mój Boże, co, o co tu chodzi w ogóle? Skąd pojawił się Jack Swagger? Skąd pojawił się, słuchajcie, Jack Swagger? Nie mam pojęcia. Oj, teraz uderzenie jeszcze, ale mamy kontrę, mamy kontrę i jest! Oj, teraz kontrę również, znaczy unik w zasadzie od Jacka Swaggera. Jack Swagger. Wyniesienie i wbija w matę naszego tutaj zawodnika, ale nie mam pojęcia, na czym polega w ogóle te-, teraz te story. O co? Jeszcze atak na nogę od Jacka Swaggera, o mój Boże. Brutalny atak. Jack Swagger w gazie. Kaldi powoli się podnosi, słuchajcie. No to może być początek końca, naprawdę to może być początek końca. Ale chwila, będzie kontra, tak jest, mamy kontrę, D D T i Jack Swagger powalony. Kaldi wychodzi z opresji, ale na czym polega, na czym polega teraz to story, nie mam pojęcia. Aha, okej. O Boże, jakie to... No to, to, Cesaro, Ambrose, Finn Balor, what the, what the fuck. Nie rozumiem. Nie, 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 nie rozumiem. Nie roz-, nie. Dlaczego? W sensie, o co? Aha. O, nie, fajnie, nie, spoko, to znaczy, okej, y, jak żyć? Niech mi ktoś <laughs> podpowie, jak, jak żyć, jak funkcjonować w świecie tej gry. Walka z Danielem Bryanem i, i Alan versus Stardust, Rusev versus Crash.
I teraz pytanie, czy ja w ogóle z kimkolwiek mam rywalizację. Uwaga, nie! Czy ktoś jest mi w stanie wytłumaczyć, o co chodzi w tej grze i w tym trybie? Czekajmy na osiemnastkę, naprawdę. I teraz czekajmy jeszcze na WrestleManię, bo jeżeli na WrestleManii nie będziemy mieli walki z Lesnarem o tytuł, to nie wiem, co zrobię, ale chyba mnie poniesie. Słuchajcie, trzymajcie się, to tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapę w górę, komentarz, suba, pamiętajcie o dzwoneczku i widzimy się, słyszymy właściwie już niedługo. Trzymajcie się, na razie, cześć!